Atakujący drugiej formacji. Rozpoczynamy to spotkanie piętnastej kolejki Polskiej Hokej Ligi. Comarch. No muszą wystrzegać się takich błędów krakowianie, a trwa napór ze strony Re-Plast Unii. Wianom rozwinąć skrzydeł przy tym ataku, chociaż Oświęcimianie teraz z problemami pod swoją bramką. I raz jeszcze pasy w strefie rywala. Gula zgubił krążek i to otwiera szansę na kontrę. Trzech na jednego ruszają Oświęcimianie. Jak to wykorzystają? W kilku spotkaniach udało mu się zanotować kilka trafień. Właśnie Arak wywalczający krążek gospodarzom przydarzył, a teraz ładnie przedziera się Niemiec, zagranie na drugą stronę i fantastyczna interwencja Kevina Lindskouga. Teraz mają trochę miejsca, Brynkus zostawił krążek Arakowi, Arak. Teraz podobny błąd przydarzył się Kinunenowi Padakin w lidze A H L oraz innych ligach północnoamerykańskich. Teraz groźnie pod bramką Lindskouga i nie mielibyśmy nic przeciwko, gdyby druga tercja, która właśnie się rozpoczęła, rozpoczęła się w tej samej temperaturze, w jakiej zakończyła się pierwsza, bo Krakowianom udało. Teraz zagranie przed bramkę Kapica z backhandu. Roka Stojanowicza, który od pewnej chwili już z próbami oświęcimskich rywali się nie mierzył, natomiast strzelają bramkę oświęcimianie. Teddy da Costa, proszę spojrzeć, jak niewiele oświęcimianie potrzebują. Świetne odzyskanie krążka przez Krzemienia, pozostawiony bez opieki Teddy da Costa, no a to hokeista, ratunek Comarch Cracovii, która mierzy się z, ze sporą ilością kontuzji, natomiast krakowianie błyskawicznie odpowiadają. Stepan Czamango wykorzystuje tę ilość miejsca, którą sprezentowali mu rywale. I raz jeszcze strzał Alesza Jeszka z dystansu, minął się z krążkiem Robert Arak, ale zgo- rywal teraz otwiera się, doskonała okazja na wyprowadzenie kontry i ruszają trzej krakowianie. I teraz drużyna Comarch Cracovii pokazuje, jak wyprowadza się kontry, kiedy rusza trzech zawodników. Obsłużony doskonale Damian Kapica, który ulokował krążek w samym okienku. Możemy prześledzić tę akcję raz jeszcze. Patryk Wronka, Damian Kapica ułożył sobie krążek tak jak chciał i skierował go względem tego. Z kolei ruszają z kolejną akcją ofensywną. Michalski pojawił się w tym momencie na lodzie. Michalski do Raczuka, Raczuk, Michalski, Krakowianie i szybki trzeci cios wyprowadzony przez ekipę spod Wawelu.
No zdecydowanie zamroczona drużyna Re-Plast Unii Oświęcim. Ledwo zakończyło nam się pięć minut drugiej odsłony. My zobaczyliśmy cztery bramki, trzy z nich zdobyte przez który walczył na tym wznowieniu, co oznacza, że czwarta formacja ofensywna Krakowianie. Brany przez pasy, bo wiemy rzeczywiście, ale teraz ściągnięty za koszulkę przez Dziubińskiego. Raczuk Dziubiński i mamy trzy do dwóch z pretensjami, ależ Jeżek, bo chyba umknęło tam całe zdarzenie arbitrom. A Krystian Dziubiński w sprytny sposób, no też y, trzeba powiedzieć, że jak sędziowie nie widzą, no to dlaczego ma z tego hokeista drużyny Re-Plast Unii nie korzystać? I zdobywa bramkę kontaktową. Teraz pełne sto dwadzieścia sekund, chociaż może nie tyle będą potrzebowali. Będzie okazja do tego, aby szybko ten krążek wyprowadzić przez gospodarzy. Sawicki. Sawicki na prawo. Te okresy gry w przewadze, ale jak na razie żadnego z nich nie udało się wykorzystać. Może teraz, ależ Jerzek balansu przez jednego z obrońców Comarch Cracovii. Ładnie ze zwodem starali się to wszystko zrobić Oświęcimianie. Jakobson, za tymczasem uwalnia się Kasperlik i zatrzymany. To spotkanie, trzecia tercja rozpoczęta i tutaj właściwie nawet nie podjął rękawicy Roman Rac. W spotkaniu to mam wrażenie, że mimo wszystko mniej też spektakularnych obron za Diukow nie zdecydował się na wykorzystanie tego Dziubiński i to wszystko może się źle zakończyć dla Oświęcimian, ale po raz kolejny Lincku gratuluję podopiecznych Rudolfa Rohaczka. Jeżek. Dalekie zagranie na Raca. Rac doskonała. I zjechać do zmiany Oświęcimianom, którzy na pewno zmęczeni po tej czujnej grze w obronie. Roman Rac prawym skrzydłem wprowadzający krążek i mamy bramkę na cztery do dwóch, będącą pierwszą bramką w przewadze strzeloną przez tego samego hokeistę, który uczynił to w meczu poprzednim. A więc środkowy pierwszego ataku drużyny Comarch Cracovii po raz drugi w tym spotkaniu wyprowadza swoją drużynę na dwubramkowe prowadzenie. My możemy prześledzić, jak do tego doszło. Bezradny Kevin Lindskoug. Padakin. Padakin przed bramkę, groźnie tam było. Sawicki dobrze popracował, wyłożenie krążka, który jednak jeszcze na moment wypluty przez Szwed. Z grodu nad Sołą przewraca się Szczechura, ale żaden z hokeistów Comarch Cracovii tego nie wywołał, natomiast Martin Kasperlik uwolnił się i znalazł dużo miejsca na to, aby swobodnie umieścić krążek w bramce, dając tym samym gola na pięć do dwóch drużynie Comarch Cracovii, przypieczętowując wynik dzisiejszego spotkania.
To Achopel to zagrywa ten krążek i Oświęcimianie, którzy bez przekonania e, spróbowali ten krążek gdzieś zagrać. Tutaj jeszcze zaiskrzyło po tym wejściu wraz z końcową syreną. Zapraszam na kolejne nasze transmisje i życzę dobrej nocy.